Witam serdecznie. Tutaj jest paczuszka od Kreatywne Trendy Twojej hodowli. Paczuszka zawiera kubek, zawiera naklejkę, zawiera kapelusz i notatnik hodowcy. Przyda się na nowy sezon i jest to oferowane na wsparcie charytatywne. Na wsparcie charytatywne. Kto da największą kwotę, zalicytuje i ją wpłaci. Do tego będzie wysłana ta paczuszka. Są dwie takie paczuszki. Tu jest jedna. Tutaj mamy drugą. O, tutaj mamy drugą. Kubek akurat z mojej hodowli. Notatnik, czapeczka z logo. Dwa takie gadżety są przeznaczone na akcję charytatywną. Kto chce wspomóc akcję, to doda największą kwotę. To dwie najwyższe kwoty. Będzie pierwsza i druga kwota e, zostanie wysłany ten upominek, a pieniążki przekazane na cel charytatywny na chłopczyka, za którego była mszalnej licytacja, i te pieniążki tam zostaną przekazane. Serdecznie polecam i zachęcam tutaj do oferowania i wsparcia akcji charytatywnej. Tam się tego nie udało zlicytować na miejscu, dlatego teraz osobno tu na moim Facebooku oferuję te dwie paczuszki. Licytujemy. Pierwsze dwa najwyższe oferty wygrywają, powiedzmy do, do niech będzie tydzień czasu, do przyszłego piątku, do godziny dwudziestej zero zero, czyli to jest e, dwudziesty, nie, osiemnasty, osiemnasty październik, godzina dwudziesta zero zero, koniec, koniec licytacji. Polecam.